Jesteśmy z Krzysztofem Jotko na gali P L M A w Białymstoku. Cześć Krzysiek.
Cześć, witam wszystkich.
Powiedz nam, jak się czujesz po gali U F C, bo wiemy, że walczyłeś z kontuzją. Jak to wyglądało w walce?
E, tak, na początku drugiej rundy złamałem lewą rękę, kość śródręcza. I walczyłem z kontuzją, no ale czuję się, czuję się bardzo dobrze. Miałem tydzień temu składaną rękę, więc, więc już można powiedzieć, jestem w pełen zdrów, tak? Teraz się tylko wyleczyć, po, poodpoczywać. Myślę, że za jakieś trzy cztery miesiące wrócę do oktagonu.
Jak oceniasz po perspektywie czasu Szweda, jak się pokazało w tym pojedynku?
No jak się pokazywał w tym pojedynku, chyba każdy widział, jak się pokazywał, ta na moim tle. No chyba nie, nie, ten pojedynek nie, u, nie, nie będzie, nie był dla niego bardzo udany, więc myślę, że myślę, że na pewno słabo, słabo się pokazał.
Wiadomo około jak długo będziesz się kurował?
Myślę, że na pewno trzy miesiące nie będę, nie będę uderzał, ale ile będę się kurował, jeszcze, jeszcze dokładnie nie wiem.
A co było powodem odejścia od, Adama, od Mirka Oknińskiego?
Co było powodem? E, nie, nie chciałbym teraz zdradzać, znaczy zdradzać. To może powiedzieć, że to jest długi temat i nie chciałbym, nie chciałbym teraz tłumaczyć, o co tam poszło ze szczegółami w ogóle, więc chciałbym to pytanie pominąć.
Mówię, że po walce będziesz dążył dalej do rewanżu z Magnusem Celebladem. Dalej tak jest?
Eee, jeżeli U F C da mi taką walkę, to bardzo chętnie ją przyjmę, tak? Ale tak bardzo mi już na tym nie, nie, nie zależy, tak? Chyba mi przeszły te wszystkie nerwy po tej walce, tak bardzo mi na tym nie zależy, ale jeżeli byłaby taka możliwość, to na pewno bardzo, bardzo chcę tego rewanżu tej walki.
Masz jakiegoś zawodnika, z którym chciałbyś się spotkać w oktagonie U F C?
Z Chrisem Weidmanem. <laughs> Ale na razie to mogę mu torbę nosić, więc myślę, że w przyszłości.
A powiedz mi, może jakieś wyjazdy planujesz do jakichś znanych klubów? Jak w następnych przygotowaniach? Jakieś plany są?
Na razie, na razie odpoczywam, tak, zdrowieję i nad, nie myślałem jeszcze nad treningiem, tak? Na razie mam wakacje, więc, więc sobie odpoczywam.